Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie, witam na kanale. Jak już widzieliście, zapewne dla niektórych kontrowersyjne smarowanie łańcucha. Natomiast no, ta prasa jednak nie ma jakiegoś tam centralnego układu smarowania. A zauważyłem, że jest taka informacja, iż łańcuchy, które tam są, powinny być smarowane jakimś olejem, powiedzmy raz na 24 godziny pracy. No więc w jakiś sposób muszę to posmarować. W taki sposób wymyśliłem, nie mam, musiałbym mieć jakąś taką maszynkę do olejnicy jakąś taką, żeby można było ten olej tam podawać. Na razie nie mam i myślę, że ten pędzel po prostu będzie się sprawdzał. I to nie tylko ten główny łańcuch, co idzie w komorze, ale jeszcze tam te dwa poboczne, tam jest taka sama informacja, że też co 24 godziny pracy powinno się posmarować. No także no jednak dbam o tą prasę, ponieważ no w porównaniu do tamtej Unii, no to ta prasa KRONE, no to to jest bajka, no tutaj się o wiele lepiej pracuje i chciałbym, żeby tak było jak najdłużej, także muszę o tą prasę dbać. A w dzisiejszym odcinku zaprezentuję właśnie, jak jest fajna prasa. Jak jest fajna prasa. Prasa jest fajna, jaka jest fajna praca tą prasą KRONE. Ponieważ no wczoraj robiłem 6 godzin, miało coś popadać, już się chmurzyło i mnie tak zgoniło to z pola. Miałem w sumie dwie łąki i zrobiłem 73 baloty. Fajny, rekordowy w ogóle wynik na jednej łące. No ale musiałem uciekać i myślałem, że <laughs> jak już późnym wieczorem nie popada, to w nocy popada. Nic nie popadało. Także dzisiaj od rana mam jeszcze 3 łąki. Wiesiek już z grabiarką tam szaleje. Ja natomiast właśnie dojeżdżam i zaczynam, będę też zaczynał swoją pracę.
Jest wynik na razie póki co fajny, bo wczoraj z 2,70, z dwóch kwater to tak 73 baloty. Liczę, że dzisiaj będzie wynik nawet większy, ale tym razem z trzech, tak, więc tak myślę, że 100 tych balotów, tych dużych by było, co w moim przypadku praktycznie wiązałoby się z tym, że już mam połowę paszy wyrobionej dla bydła, a dzisiaj jest chyba 20 czy 21 czerwca, więc to znaczy, że po prostu idziemy takim tempem. Takiego tempa to jeszcze chyba nigdy tu nie mieliśmy. Ale mi się to podoba, bo możliwe, że po prostu będę chciał gdzieś wyjechać na jakieś wakacje. Tydzień na pewno, może dwa. A nie dawałoby mi to po prostu spokoju, że tu jeszcze jakaś robota jest nieskończona, że pasza jest niezabezpieczona. Dlatego robię od rana do wieczora po to, żeby po prostu móc sobie w pewnym momencie wyjechać na wakacje. Dobra, ja dojeżdżam do tych łąk, no i widzimy się już podczas pracy. I już jestem na łąkach, tu są właśnie te dwie kwatery. One obie mają, one chyba obie mają po 3 hektary. Tutaj 47 balotów. Nawet jeżeli tu są tu 3 hektary, to i tak to jest wynik bardzo dobry. To są łąki wilgotne, tak jedna jak i druga, jako zresztą wszystkie tutaj te łąki. I przez to, że przez takie warunki, jakie są w tym roku, no tutaj tego siana obrodziło. 47 to jest tych dużych balotów, czyli no tak powiedzmy, jak, bo ja to wszystko przeliczam na te 120, no to myślę, że tak powyżej 60 to tutaj tych mniejszych balotów by było. Wynik fenomenalny. Tutaj już jest łąka troszeczkę gorsza, bo jest i ona troszeczkę wyższa, zwłaszcza przez środek, dlatego tutaj tylko 26 balotów, ale są tam kolejne dwie. Nie wiem, czy tutaj widać, tam już Wiesiek stoi, czeka na mnie, połowę łąki jednej ma zrobionej. Tam jest kolejna i następna. A tutaj są kolejne kwatery, natomiast sąsiad tutaj ma jakieś takie murawy te suche i dopiero o wiele później, chyba w lipcu czy w sierpniu dopiero można tutaj wjechać, także tu jeszcze sobie poczekamy. No i oczywiście wykrakałem, bo miała być miła i przyjemna praca, a taka nie jest. Naprawdę ciężko i opornie idzie. No a to ze względu na dwie rzeczy. Po prostu siana jest mnóstwo. Jak widać, wałki są tutaj porobione gigantyczne. Zresztą widać, jak pod ciągnik to wchodzi. I no tam zgarniacz generalnie praktycznie łapie wszystko. A tutaj na tej łące nie było przetrząsane. I jak widzicie, znowu mi się zapchało. I od razu najpierw pokażę z innej strony. Najpierw pokażę z tej strony, jak to wygląda, jak takie mokre przyjdzie. O, i to tu stanie i nie podaje już dalej do komory. To jest całe po prostu mokre.
Taka mokra kula, wyrwane wszystko. A po drugiej stronie się zrobiło dosyć duże. Ja tutaj na razie, bo musiałem się bo tu jestem od ledwo co za balotem. Zatrzymałem się, no i wyrywam trochę z tej strony. Ale najgorsze będzie tu po prostu. Bo jest taka sama kula, jak tam była, tylko trochę większa. Tu wróg wbita. I tylko ruszyłem, od razu całą taką kupę mi wciągnęło, zatrzymało. No i co? No i niestety muszę powoli to będę musiał wszystko wyrywać. I tak naprawdę już będę musiał wyrywać trzeci raz. Bo najpierw przyjechałem na tamtą łąkę, objechałem dwa razy dookoła. No i przy rowie, no właśnie są jakieś tam miejsca niedoschnięte. Tej trawy jest tutaj multum i no niestety, kurczę. To widać, czasami są takie miejsca niedoschnięte, no a ten zgarniacz łapie wszystko. Także wykrakałem, bo miałem pokazać, jaka jest łatwa i przyjemna praca KRONE, ale dzisiaj taka nie jest. Chociaż liczę na to, że jak tutaj tą łąkę też już objadę, tak powiedzmy dwa razy od rowu, to już później będzie inaczej. Te wałki zrobią się trochę mniejsze, więc będę mógł trochę szybciej jeździć. No i one będą już suchsze. Tutaj już powinno być, może tu jeszcze troszeczkę coś gdzieś będzie, ale już te kolejne, gdzie na środku, to suche, suchutkie. Mówię, tu najgorzej. No niestety, muszę powalczyć, powyrywać. Jak słyszeliście, taki jest minus tej prasy, że jest głośna. Natomiast teraz tutaj w kabinie, jak mam kabinę zamkniętą całą, to tu akurat jest szczelnie, także nie słyszę tej prasy. Często muszę się obracać do tyłu. W porównaniu na przykład do Unii ona ma coś takiego dobrego, że jest ten sygnał ostrzegawczy, że jest prasa prawie pełna. Natomiast tu są wskaźniki po prawej i po lewej stronie. No i muszę je obserwować, bo tak to one głównie wskazują 0, ale w pewnym momencie po prostu zaczynają iść do góry. No i wtedy już muszę praktycznie cały czas się patrzeć do tyłu, żeby też równo ubić prawą i lewą stronę, żeby te baloty były równe. O, teraz to się właśnie zaczyna dziać. Nie wiem, czy tutaj to tak będzie widać. Idą strzałeczki po skalach do góry. Po jednej stronie już jest przy czerwonym. Teraz po drugiej stronie jeszcze też delikatnie dobiję. O. Zatrzymam. No i niestety muszę ją cofnąć. Zaraz wam pokażę też dlaczego.
Dobra, zatrzymuję. I teraz tak, tutaj ta prasa chodzi cała na olej praktycznie, bo nie ma żadnej elektroniki. Podaję siatkę. I jak już widzę, że ją pociągnęło, olejem nastawiam nóż. I tam jest taka zębatka, po której idzie <laughs> powiedzmy no taki nóż. I jak przez tą całą zębatkę przejdzie, to wtedy następuje zatrzymanie siatki. I drugim, znaczy u mnie akurat to jest trzeci segment, podaję olej do klapy. Dobra, zatrzymuję. Idą dwa węże, jeden jest tylko od podawania siatki, natomiast drugi jeszcze mogę przestawić na podniesienie podbieraka. Obniżyłem zaczep, znaczy w sumie tutaj mogę powiedzieć, że podwyższyłem, przez to tu jest wyżej. No i zauważyłem, że jest wyżej, tutaj tak to na styk było, dotykało właściwie za każdym razem. Teraz jest to wyżej, ale no widzicie, tabelka wypada tylko na tyle, więc ja muszę się cofnąć całością, bo gdybym w tamtym miejscu, gdzie się zatrzymałem, to od razu byłoby siano. Przesuwając się do przodu, klapę mam niezamkniętą, a już by mi tu siano pobierało i wyrzucało. Dlatego zawsze się cofam. Teraz kawałeczek się przesunę, zamykam klapę i jadę dalej. Możliwe, że z wyższej wysokości, jak będzie wypadać tabelka, to ona się dalej wyturla. Muszę tutaj jeszcze są. Tutaj tak nie widać, ale tam jest, wiem, że jeszcze jedna jest dziura, na której mogę podnieść całą prasę. No zobaczymy, może to coś da. W tym momencie akurat jestem niestety akurat trochę zarobiony, jest non-stop siano do robienia, więc sobie w ten sposób jakoś radzę, że po prostu cofam, wyrzucam i jadę do przodu, ale jak będę miał chwilę, to na pewno jednak będę musiał podnieść całą prasę, bo jeszcze zauważyłem, że ktoś tam pisał akurat też, że i tak, i tak będę musiał podnieść, bo wtedy przy zmienionym tutaj tym zaczepie podbierak nie będzie mi się chciał tak podnosić. I jest to prawda. Z tej perspektywy on się chyba tylko tyle podnosi na czas transportu. To niedużo, praktycznie koła cały czas dotykają ziemi, więc no fakt faktem muszę jednak na tych kołach podnieść. Jak to mi też mało da, to wtedy też tam pisaliście opony na większe, żeby one były wyższe, wtedy cała prasa też mi się podniesie. No ale na początek będę musiał te koła przestawić. Fajne jest to, że te wszystkie baloty wychodzą równe, ładne, siatka nie jest nigdzie zawiązana, powiedzmy bardziej do środka, zbite jest fajnie. Też wymiana tej siatki następuje bardzo szybko. Naprawdę w 2 minuty można tą siatkę wymienić, ja już wymieniałem. Jest tutaj też dobre to, że można sobie tutaj coś schować. Tu właśnie była ta stara siatka. Wyciągam po prostu za pomocą tego całą tą siatkę, ją wyciągam.
Co starą wkładam, po prostu sznurek tylko podaję tutaj na ten gumowy wałek i mogę zrobić dalej. Tutaj mam tylko taki mankament. Mam nadzieję, że to tutaj będzie widać. Chyba widać. To jest taki zadzior. Nie wiem od czego, może kiedyś, bo ja to tego nie pamiętam, żeby ktoś z nas tutaj coś takiego zrobił. Przez ten zadzior w pewnym momencie, ja bym powiedział raz na 20 belek, ta siatka tutaj zaczepi się o to i po prostu zaczyna nawijać się na ten gumowy wałek i się rozchodzi w obie strony. No ja muszę to od razu przyuważyć. Wtedy cofam całą tutaj tą siatkę i wkładam na nowo. Będę to musiał jakoś zabezpieczyć. Może jakiegoś silikonu tam delikatnie wcisnąć. Tak, żeby po prostu ten zadzior jakoś zlikwidować. No bo faktycznie gdzieś tak co 20 belek widzę, że wreszcie ta siatka się tam zaczepi. No i trzeba tutaj wychodzić. Trochę też czasami to denerwuje, że trzeba zamiast robić cały czas, to trzeba tutaj coś jeszcze poprawić. O, i taką robotę to ja lubię. Co prawda jestem już zmęczony i głodny, bo jest godzina 17, ale nie zjeżdżałem do domu na obiad, ponieważ no, radar pokazywał, że idą chmury, idzie deszcz. Już widać na pierwsze krople na błotnikach, a ja właśnie idealnie skończyłem, idealnie można powiedzieć. Tutaj wyszło gdzieś z 50 balotów, na tej łące gdzieś jest 40, to jest, będzie gdzieś 9, tak mniej więcej z 90. Jest to fajny wynik, fajny, bardzo mi się to podoba. Praca tą prasą to jednak jest o wiele większa przyjemność porównując do tej pracy prasą Unii. Ciężko to teraz dla mnie porównać, bo ta prasa robi siano, robi te baloty większe, szybsze, no a tamta prasa jest tylko teraz do kiszonki i siana nie będziemy ją zbierać. Gdybym miał pieniądze, to bym mógł sobie pozwolić, no może na zakup jakiejś innej prasy, ale na razie to ja jeszcze spłacam poprzednie maszyny, także będę musiał się wstrzymać i będę musiał się męczyć z tą prasą Unii. Coś tam spróbuję znowu ponaprawiać, poustawiać i co? I przyjdzie drugi pokos i tam trzeba będzie na tej lucerni znowu tą prasą Unii jeździć. To będzie tyle na dzisiaj. Teraz już mogę swobodnie zjechać. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!